Siema, z tej strony Szukis. I to jest bardziej taki odcinek informacyjny, więc tutaj nie oczekujcie jakiejś, wiecie, rozgrywki. To puszczę taki fragment w tle oczywiście. Ale to jest bardziej taki odcinek po to, żebyście widzieli, jakie zasady będą na tym serwerze, który aktualnie będziemy tworzyć. My razem jako cała społeczność. I zastanowiłem się właśnie nad kilkoma zasadami. I tak w skrócie wam o nich opowiem, żebyście mniej więcej wiedzieli, o co w nim chodzi. I czy wam te zasady po prostu pasują, nie? Bo niektórzy mogą się nie zgodzić, że coś tam im nie pasuje i najwyżej będziemy zmieniać, jeżeli dużo osób będzie tak chciało. Tak więc zacznijmy sobie od punktu pierwszego. Tu chodzi o 1 versus 1. Nie może być, wiecie, nie może być takiej sytuacji, że grupa na grupę. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Jest to zakaz kanibalizmu. I kanibalizm, no to wiecie, to nie jest fajna rzecz, jak sobie robicie powiedzmy 100% dino i kurna spotykacie powiedzmy dwójkę, którzy wydają się friendly, a zaraz zostajecie po prostu w pierdol. Także to jest ta sytuacja, takie wiecie, ten kanibalizm to jest takie kurestwo, że to trzeba wytępić wszystko i po prostu musi być taka zasada. Jednak sytuacją wyjątkową jest, gdy wezwiemy trójkę na tą jedną osobę tego samego gatunku i wtedy ta osoba ma 15 sekund na opuszczenie terenu lub wezwanie tego samego krzyku, czyli tej trójki, na akceptację walki. I jeżeli ta osoba opuszcza teren w ciągu tych 15 sekund, nie możemy jej gonić, żeby wiecie, nie było czegoś takiego, że ktoś wezwie trójkę i ta osoba spierdziela, my ją gonimy specjalnie, żeby ją zabić. No nie może być takiego czegoś. I co jeszcze? Jeżeli złamiecie tą zasadę, jeżeli będziecie zabijać, wiecie, swoich i tak dalej, to macie reset dino, a ta osoba, która była poszkodowana i była tak mniej więcej adultem, mniej więcej tą osobą dorosłą, otrzymuje właśnie groła, żeby wiecie, on nic nie stracił, bo to jednak jest to łamanie zasad, nie? Więc to mi się wydaje, że to jest bardzo w porządku zasada, żeby nie było tego kanibalizmu. Jednak jest wyjątek tylko wtedy, kiedy wezwiemy trójkę, jeżeli wiecie, ktoś tam kurwa, nie wiem, przeszkadza czy coś, czy wam ktoś nie pasuje, to możecie takie coś zrobić, ale właśnie tylko z tym wyjątkiem. Druga zasada to jest zakaz mixpacków mięsożernych z roślinożernymi. Czyli chodzi tutaj bardziej właśnie, wiecie, o takie coś, że nie wiem, że raptorki łączą się ze stegozaurami, albo że karnotaury łączą się ze stegozaurami. Takiego czegoś nie może być, bo wiecie, no kurna, no idziecie sobie powiedzmy przez wyspę i widzicie kurna taki gang. No to jak taki gang wam wpadnie, no to co wy macie zrobić? Nic nie możecie zrobić. To jest też psucie rozgrywki, także też mi się wydaje, że ta zasada też jest dobra. Trzecia zasada jest to zakaz bagowania gry na korzyść naszej rozgrywki. No to wiecie, o co chodzi. Na przykład na Deino jak macie właśnie to jedzenie rybek czy coś takiego, jak wciśniecie Ctrl plus E i jesteście pod wodą, to wam to jakby wiecie, daje wam ten głód, ale Ale co? I dalej macie tą rybkę jakby, wiecie, w buzi czy tam coś tam, nie? Więc to jest też ważne, nie wykorzystujemy żadnych bugów. Czwarta zasada, nie ma możliwości teleportacji lub wskrzeszenia lub rośnięcia. Takie proszenie o te rzeczy admina będzie skutkowało warnem. No to tutaj tam tak mniej więcej wiecie, o co chodzi, żebyście nie prosili po prostu adminów o to i supportów, żeby wiecie, wam wzrosły tego dinozaura, czy żeby was przeteleportowały do kolegi, takiego czegoś po prostu nie może być. To też jest warn 1 na 2. Po tych dwóch warnach, czyli po tych, wiecie, ostrzeżeniach takich, dostajecie bana na 24 godziny. Więc tutaj każdy ma jakby rozpiskę, jeszcze zapomniałem zapisać właśnie w kanibalizmie, że dostajecie też warna, ale dostajecie również też reset dino. Że jeżeli zabijecie kogoś, to nie dość, że dostajecie reset dino, to jeszcze warna 1 na 2. Także czwarta zasada, na serwerze nie mam, to już patrzyłem, tak? Patrzyłem, dobra. Zakaz reklamowania się na serwerze, linki itp. Chodzi tutaj bardziej o takie rzeczy, wiecie, to jest głupota takie coś, nie? Że wchodzicie na serwer i się reklamujecie, że tam, wiecie, wasz serwer Discord, czy kurwa, nie wiem, <laughs> podajecie swojego Instagrama, czy coś takiego, po prostu żeby nie było coś takiego. Za to jest ban 48. Myślę, że taki w miarę w porządku ten banik będzie. Szósta zasada, nie ma możliwości kampienia na wodospadzie. Chodzi tutaj o ten wodospad właśnie na South. Jeszcze tutaj przeczytam, jest to jedyna zielona strefa. Zielona strefa tyczy się tylko wodospadu. Chodzi tutaj o tą właśnie taką zatoczkę tam, gdzie macie te Deino, jest właśnie ten wodospadzik, żeby tam po prostu, wiecie, nie wchodzić, bo to jest zielona strefa, tam się respią te Deino, żeby nie psuć im po prostu rozgrywki, wiecie, na początku gierki i tak dalej, to żeby to była taka zielona strefa. Wyjście z wodospadu jest już żółtą strefą. Zaraz opiszę te strefy. Chodzi tutaj o to, żeby często jest tak właśnie na serwerach typu na Teutoniku czy na tam Isla Nublar, coś takiego, że jak wchodzisz na Deino, na South się respisz, to zaraz jest wszędzie wokół tych kurwa dinozaurów, wszyscy się napierdalają, a ty jako jesteś tym młodym Deino, to po prostu nic nie możesz zrobić, nie? Więc tutaj o to chodzi, żeby to była właśnie zielona strefa i tylko ten jakby taka, wiecie, to takie między skałami tam, wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli wyjdziemy z tego takiego miejsca, z tego wodospadu, tam dalej jest taka rzeczka. Zaraz wam to pokażę na mapie, jak to mniej więcej wyglądają te żółte strefy i zielone. Zielona strefa jest to takie coś, że nie ma możliwości walki ani kampienia, czyli wiecie, stegozaury odpadają na zielonej strefie totalnie, nie ma czegoś takiego po prostu, że przyjdzie wam, wiecie, 8 stegozaurów i kurna będą siedzieć i kurna kampić przez 8 godzin. No przecież to jest takie psucie rozgrywki, to będzie od razu natychmiastowy ban za to na 24, więc Wiecie, no nie ma możliwości czegoś takiego robienia. A żółta strefa to jest po prostu brak możliwości kampienia, czyli jeżeli przechodzimy, jesteśmy tym dino i przechodzimy z wodospadu na tą rzeczkę taką mini, która jest też do drugiego wodospadu, to na tej żółtej strefie nie ma możliwości kampienia, czyli tam też stegozaury nie mogą się ustawiać, wiecie, o co chodzi. Czy tam, nie wiem, karno, żeby nie siedziały w 6 czy 7. Zaraz do tego dojdę jeszcze do limitu właśnie karnotaurów, stegozaurów i tak dalej. I w sumie to są takie najbardziej główne zasady. Jeszcze tutaj rozpisałem sobie takie maksy, jak to będzie wyglądało w stosunku do grup. Stegozaur max będzie dwóch adultów plus jeden subadult. Czyli wiecie, dwóch dorosłych, jeden taki lekko mniejszy. To jest maksymalna grupa, bo wiecie, no stegozaury aktualnie w tej gierce są najmocniejsze. Zabijają praktycznie wszystko, wiecie, no w ciągu kilku chwil. Jedyną jaką jest, wiecie, taktyką na nich, no to jest po prostu wyczerpanie ich ze staminy, nie? Karno 4 plus 1 subadult. Tutaj kurna się trochę zastanawiałem na tym Karno i Karno też są mocne, nie? Bo oni mają tam około 300 bite force'a i 4 Karno plus 1 subadult, no to mogą zrobić robotę, nie? Tenoto max 5 plus 1, tutaj kurna tak trochę strzeliłem z tym, ale mi się wydaje, że to będzie ok. 5 plus 1 subadult, no to 5 dorosłych, jeden taki troszkę pomniejszy, myślę, że mogą sobie na luzie poradzić z tym, co tutaj mamy. Utah max to jest ósemka, no tutaj nie będę raczej nic zmieniał, no bo jednak wiecie, Utachy to są takie, że one mają mało zdrowia, ale coś tam mogą porobić, jeżeli umieją coś taktycznie zrobić, nie? Więc myślę, że ósemka tutaj będzie w miarę spoko, chociaż nie wiem, czy tego troszkę nie zmniejszyć, ale no. I jeszcze jedna taka ważna zasada na koniec, że nie ma możliwości łączenia się grup. Chodzi tutaj o to, że jeżeli mamy powiedzmy stegozaura 2 plus 1 i to jest maksymalna grupa, bo niby według regulaminu tego, który aktualnie teraz mamy, to jest wszystko git, nie? Ale nie może być czegoś takiego, że jakby łączycie się w dwie grupy. W sensie macie tego stegozaura 2 plus 1, czyli powiedzmy jest was trójka i przychodzi kolejna grupa 2 plus 1, to wy nie możecie chodzić razem, nie? O to mi chodzi, żeby te grupy nie były po prostu takie za silne. O to mi głównie chodzi. I tak samo, wiecie, z innymi jest, nie? Żeby po prostu nie było takiego łączenia się w grupach. Jeżeli chodzi o Ptera, no to tam nie ma ograniczenia, o te inne też jakoś nie ma zbytnio. To są jak na razie takie dinozaury, które wiecie, które coś robią w tej gierce jednak, nie? Czyli ten Tenoto, Stegozaur, Utachy, Karnotaury, no one coś robią w gierce, więc to jest taki na razie taki prowizoryczny regulamin i myślę, że on by mógł wypalić. Jak wam wcześniej wspominałem na live'ie, te osoby, które nie były na live'ie, Będzie właśnie w niedzielę od 14 do 18, może trochę więcej czasu tam poświęcę na tego live'a, żeby zrobić zbiórkę i ta zbiórka będzie trwała przez półtora miesiąca do dwóch, zależy czy zbierzemy, czy nie, to też prawda. I do uzbierania mamy 300 zł, więc jeżeli są jakieś osoby, które by chciały zagrać, to przynajmniej żeby tą złotówkę wpłaciły, to by było super, naprawdę. Jeżeli chodzi o supportów, to supportów będę zbierał też, czyli będzie ich tam z czterech, myślę, że z czterech supportów wystarczy na luzie, może z pięciu, zobaczymy. Ogólnie będzie nowy serwer do właśnie tego serwera, <laughs> nowy serwer do tego serwera, nowy serwer Discorda do tej wyspy. Także tam będziecie mogli składać podania i najważniejszą w sumie istotną rzeczą będą to, jaki macie wiek i ile godzin mniej więcej spędzacie w tym i czy mniej więcej, wiecie, ogarniacie, co tu się kurna dzieje w tej gierce. Więc to będą takie wymagania, zobaczymy, będziemy zbierać. I w sumie chyba tyle. A, no i oczywiście jeszcze dodam zasady dla supportów, żeby nie było czegoś takiego, że wiecie, admini i supporterzy będą sobie latać na tym, jak zginą, to sobie klikną growa i chuj, nic nie stracili, nie? Właśnie tutaj też muszę popracować nad, muszę wprowadzić jakieś zasady dla supportów i dla adminów, żeby, znaczy dla adminów, no ja jestem głównym adminem, ale wiecie, może ktoś jeszcze dojdzie czy coś, nie wiadomo. Dla supportów muszę wprowadzić też właśnie zasady, że jeżeli support jakiś zauważy, że drugi support łamie zasady, to ma prawo go zbanować. To też wiecie, bycie supportem nie jest, wiecie, bycie supportem to nie zwalnia was z tego, że możecie łamać zasady, to też jest, wiecie, takie coś. Więc tutaj też będę musiał wprowadzić jakieś zasady dla supportu, ale to jeszcze nie teraz, na pewno jeszcze będę szlifował ten regulamin, więc zobaczymy. I jak na razie to tyle, to jest taka pierwsza część, w sumie informacyjna, dotycząca właśnie tego serwera, a jeszcze wam zapomniałem wspomnieć o tej nazwie serwera. Tak się chwilę zastanawiałem nad tym, jaka może być taka polska nazwa, żeby każdy wiedział, że to jest ten polski serwer, nie? I tak myślę, kurwa, co mi się tu kojarzy z tym, z Polską taką, nie? I mi się wydaje, że kurwa, Husaria mi się kojarzy, nie? I myślę, kurna, czy Husaria to jest dobry ten, dobra nazwa dla wyspy? Tak sobie myślę, kurna, no w sumie może być, ale jak macie jakieś propozycje czy coś, to piszcie w komentarzu i piszcie swoje propozycje, co byście jeszcze wprowadzili właśnie do tego regulaminu, bo wiadomo, on się będzie jeszcze zmieniał, ale to jest taka wstępna, jakby wiecie, wstępna faza takiego regulaminu. Także piszcie w komentarzach, co o tym myślicie i co byście chcieli zmienić.
I tyle. Ja się będę do Was jeszcze odzywał. Na pewno drugą część też nagram. I pamiętajcie, że w niedzielę właśnie jest ten livestream od 14 do nie wiem której. Zobaczymy. Także będziemy zbierać co niedzielę praktycznie. Jeszcze będzie, pamiętajcie, że jeszcze jedną ważną rzecz, że jeżeli nie będzie live streamu, to ja wam oddzielnie podziękuję, jeżeli wyślecie jakieś pieniążki na ten serwer, to oddzielnie wam podziękuję w jakimś tam odcinku najnowszym, który będzie wychodził. Także, Boże, ale się nagadałem. Także to tyle na dzisiaj. I jak coś, to piszcie komentarze. <laughs> Dzięki za dobre ocenki, za tam subiki nowe i tak dalej. Ja wam oddzielnie podziękuję w innym odcinku już, bo tutaj jest bardziej, wiecie, taki informacyjny dotyczący tego serwera. Więc to tyle. Dobra, dzięki i na razie trzymajcie się do niedzieli. Nara.